As I'm so close to the edge.
To jest twoje auto prawie.
Can you show me how, how to fix this mess? I'm down and on my knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Tak więc cześć i czołem, słuchajcie. W końcu Arizonka wróciła po dosłownie miesiącu przebywania w klinice, wróciła, wróciła do domu. Nasz ogólny plan rekonwalescencji. Tutaj mam rzeczy od weterynarza, za chwilę Wam przeczytam, co tam pisze, ale ogólnie jeżeli chodzi o pana weterynarza, to polecam z całego serduszka. Słuchajcie, przed zabiegiem do nas dzwonił, opowiadał nam, o co chodzi, dlaczego trzeba to zrobić, co się stanie, jeżeli się nie wykona tej operacji. Także jeżeli chodzi o weterynarza, z całego serca polecam. Też nam zaczął tłumaczyć, jak to wszystko wygląda, co teraz mamy robić i tak dalej, także no bardzo, bardzo fajnie, wiecie, jakby, no i za tą sprawę z recepcją też nas przeprosił, no ale to jakby powinna recepcja nas przeprosić, nie? A nie przeprosiła. Także jestem bardzo dumna z Arizonki, bo transport był super. W pierwszą drogę, w którą jechała do kliniki, słuchajcie, naćpałam ją. <laughs> Tylko wiecie, tą, tą taką lekką naćpawką, to można tak powiedzieć, tą pastą po prostu, bo wiecie co, bałam się, naprawdę się bałam. Jak pamiętacie, jeden z pierwszych filmików, jak kupowałam Arizonę i ona przyjechała, słuchajcie, tam nie wiem, co tam się podziało, nie chcę spekulować, bo ogólnie koń był już pakowany, jak przyjechałyśmy, to nie powinno mieć trochę miejsca. Arizona tam wtedy rozwaliła przegrodę i coś tam, coś tam i wiecie, ten pan potem nam mówił, że no, że on nam wyśle rachunek z tego i coś tam, coś tam, jakby no spoko, nie, ale to jakby Pakowali bez nas tego konia, nie wiadomo co tam się podziało, ale to już jakby stwierdziłyśmy, że dobra, trudno, nie, jeżeli tam dostanie tam wycenę tych szkód i coś tam, no to jakby no dogadamy się jakoś. E, chociaż to też jakby <laughs> z tego, co się dowiadywałam od innej osoby, która transportuje konie, to słuchajcie, wygląda to na takiej zasadzie, że oni tak są ubezpieczeni, więc no im to nie robi jakiegoś ogromnego problemu, a no, na zasada, wiecie, pokrycia kosztów, jeżeli chodzi o stronę właściciela konia, to jest taka bardziej umowna i bardziej taka po prostu dla zasady, nie? No, żeby ten właściciel poczuwał się do tego, że no jednak to jego zwierzę, więc jakby <laughs> jest jak najbardziej fair. No ale wracając do tego pana, mm, ten pan nam powiedział, że, że no będzie trzeba pokryć koszty, coś tam, coś tam, no już jakby no okej, trudno, powiedziałyśmy, co nam się tam nie podobało, że wpakował tego konia bez nas i w ogóle nie poczekał, a my jakby mogliśmy się spóźnić dojeżdżając i w ogóle to takie było dla mnie strasznie zrozumiałe, ale pan sam z góry zaproponował, że wyśle nam nagranie. I koniec końców urwał się w ogóle kontakt, bo pan ani się nie odezwał o koszta, ani nie wysłał nagrania z tego, co się działo w przyczepie, także albo, <laughs> słuchajcie, są dwie opcje. Jest jedna opcja, stwierdził, że koszty były małe naprawy, bo tam jakby tylko się jeden taki dzybcyk jakby wygiął i po prostu ta, ten, ta przegroda no się nie trzymała. E, więc albo koszty były zbyt małe, żeby, żeby wiecie, no, nam pisał, albo, <laughs> albo była tutaj kwestia tego, że coś tam się faktycznie podziało i stwierdził, że on nie będzie wysyłać tego filmu i, i no jakby temat się urwał, nie? Więc jakby leczenie będzie przebiegać ogólnie dłużej niż zakładałam. W sensie ta rekonwalescencja. Ja myślałam, że to będzie no, krócej trwało. Ogólnie czas rekonwalescencji będzie trwał właściwie trzy miesiące. Ja jestem de facto załamana. Dlaczego jestem załamana, to powiem Wam w sobotę, bo to za długo by ten filmik trwał, jakbym o wszystkim w jednym filmiku mówiła. Pierwsze trzy tygodnie, słuchajcie, koń musi być zamknięty w boksie, no żeby się nie uszkodziła, żeby tam się nic nie stało. Chociaż ona i tak lewitowała ostatnio, jak próbowałam z nią chodzić na spacery. No ale weterynarz też powiedział, że no, żeby się nie przejmować, jeżeli coś tam bryknie raz, że no to nie jest koniec świata, ale <laughs> jest ciężko, uwierzcie, jest ciężko. Koń z wolnowej biegówki, potem już no stała w boksie, wiadomo, więc ona jest przyzwyczajona już do boksu, no ale jednak, jednak robi swoje, nie? Koń nagle zamknięty i biedna już stoi od miesiąca. Tam w klinice stała, no teraz znowu przyjechała stać. No jest, jest ciężko, jest ciężko ogólnie. Ale wracając, trzy tygodnie zamknięta w boksie, wychodzi na spacery, kolejne trzy tygodnie spacery i będzie można ją wypuścić na taki mini padok. I to też jakby, no jeżeli będzie bardzo świrować, no to będzie problem, to nie będzie można jej wypuszczać, także mam nadzieję, że albo pomyślę to w ten sposób, żeby ją puścić z jakimś jednym koniem, ona tak to na tysiąc procent wyskoczy. I jeżeli w miarę, w miarę <laughs> będzie stać, To będzie super, jeżeli będzie też odwalać, no to będzie znowu kolejny problem. Także no po prostu łeb jak sklep, no tragedia jest po prostu teraz, naprawdę. Ja jestem przerażona tym wszystkim, jestem przerażona, jak ona kurde mrugnie inaczej i skoczy, zresztą mrugnie, ona po prostu teleportuje się, nie? Naprawdę teleportuje się i lewituje. Więc to, to jest kurde, no mam nadzieję, że, że nic sobie nie zrobi ten debil, bo normalnie jak ona się zaweźmie, to nie idzie nic zrobić. Nie da się, to po prostu nie da się. Wypis, wypis historii leczenia konia Arizona. Rozpoznanie: obecność odprysków chrzęstno-kostnych w zachyłku przyśrodkowym stawu pęcinowego kończyny lewej miednicznej, złamanie trzeszczki pęcinowej przyśrodkowej typu Birkelanda chyba. Nie wiem, nie umiem czytać. Rokowanie ostrożne. Koń został przyjęty do szpitala, a to tam nieważne, no czternastego została przyjęta do szpitala, mm, zero trzeciego, w celu wykonania antro-, ar-, <laughs> Matko, za trudne te słowa są. A artroskopowego usunięcia wolnego fragmentu chrzęstno-kostnego zestawu pęcinowego kończyny lewej miednicznej. E, szesnastego zero trzeciego wykonano badanie morfologiczne krwi, wykonano zdjęcia R T G w celu uwidocznienia odprysków kostnych, w znieczuleniu ogólnym wykonano al-, artroskopowe usunięcie wolnego fragmentu kostnego zachył-, zachyłka przyśrodkowego stawu pęcinowego kończyny lewej miedniczej. Też nic nie rozumiem, spokojnie. Stawu, stawy wypłukano sterylnym roztworem soli fizjologicznej, podano antybiotyk dostawowo amikacyna i założono szwy z zastosowaniem nici jakiejś tam ulegającej samoistnemu wchłonięciu. Założono sterylne opatrunki ochronne. I leczenie pooperacyjne obejmowało zmianę opatrunku na kończynie lewej tylnej co dwa trzy dni, e, kontrolę wewnętrznej ciepłoty ciała oraz stanu ogólnego konia, kontrolę obciążenia kończyny lewej tylnej. osiemnastego zero trzeciego wykonano kontrolne zdjęcia R T G, nie stwierdzono obecności odprysków kostnych w stawie pęcinowym kończyny lewej miednicznej. Koń został wypisany ze szpitala w dniu jedenastego zero czwartego. Po trzech tygodniach wyjazdu ze szpitala należy umówić się na wizytę kontrolną. W razie jakichkolwiek pytań lub wątpliwości proszę o kontakt z doktorem. Pewnie Was też interesują koszta. I zostawiłam to na koniec. W sumie nie wiem dlaczego. Żebyście obejrzeli do końca. <laughs> Może. E, nie, to jakby niecelowo, po prostu się rozgadałam. Koszta wyszły mniej więcej tak, jak ja planowałam. Czyli dużo, ale no tyle odłożyłam sobie, więc jakby no dla niektórych dużo, dla niektórych mało, dla mnie to jest no duża kwota. <laughs> A pensjonat w klinice to Arizona stała na słomie i za słomę i za to, że ona miała swoje jedzenie, nie karmili jej tam, tylko jakby ja przywiozłam jedzenie, to płaciłam czterdzieści złotych za dobę, czyli razem z pensjonatem, razem z opatrunkami, razem z operacją. Całkowity koszt pobytu Arizony i operacji w klinice kosztował sześć tysięcy pięćset złotych.
Czy tam sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt? Czy coś, coś takiego, ale jakby, wiecie, ta końcówka nie jest jakoś szczególnie istotna, no jakby sześć tysięcy pięćset, więc jakby jeszcze koszt transportu. Jeżeli chodzi o transport, to mam zaufaną osobę, która ma koniowóz. No i niestety koniowóz wiadomo, że jest trochę droższy, a ze względu na tą sytuację właśnie, co wcześniej mówiłam, że o tym transporcie, no to stwierdziłyśmy z mamą, że lepiej jednak, no trudno poświęcić te pieniądze, ale no, mieć święty spokój, że wszystko będzie dobrze. I w drodze powrotnej, słuchajcie, Arizona nie dostała żadnych naćpawek i była mega grzeczna, szybko weszła do trans-, szybko weszła do tej przyczepy i była bardzo grzeczna w transporcie, także, także no super, super, super. No, jeżeli chodzi o koszty transportu, <clears throat> tysiąc pięćset w jedną stronę, tysiąc pięćset w drugą stronę, czyli łącznie, słuchajcie, mamy sześć tysięcy pięćset, dwa i pół tysiąca, czyli mamy, słuchajcie, prawie dziesięć tysięcy. Moi drodzy, wy musicie bardzo, bardzo mocno trzymać kciuki, żeby Arizonka doszła do siebie i żeby było wszystko z nią dobrze. Mogę was poprosić o oglądanie filmików, na przykład puszczenie jakichś filmików w tle, no to wiecie, zawsze jakiś grosik, a patrząc na bieżące koszty, to są dosyć spore i słuchajcie, no suplementy, które też jeszcze trzeba kupić, o nich już nie mówiłam, ale no to też są spore koszty, jakby wszystko są sporym kosztem. Studnia bez dna, tak za każdym razem mówię, więc masakra. <laughs> Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę, dzwoneczka, żeby być na bieżąco, żebyście wiedzieli, kiedy nowe filmiki się dodają, do komentarza. Słuchajcie, będę wdzięczna za każdy komentarz, ponieważ komentarze troszeczkę podnoszą statystyki, także będę bardzo, bardzo wdzięczna. Nawet jak nie wiecie, co napisać, jakiś, nie wiem, cokolwiek, możecie mi napisać hej. <laughs> Będę bardzo wdzięczna, więc co, widzimy się w środę o bliżej nieokreślonej godzinie, ponieważ w środę montuję i w sobotę o jedenastej trzydzieści. Do zobaczenia.